Czy mam fioła na punkcie misiowych rzeczy o tej porze roku? Być może. <laughs> No witajcie, dzień dobry w trzecim już vlogmasie. Ponieważ na Instagramie pytałyście, co przygotowuję na święta i jakie mamy tradycje, tak pomyślałam, że tutaj właśnie też opowiem. Jeśli chodzi o nas, to mieszkając tutaj w UK już od wielu lat, na przestrzeni tych lat ułożyliśmy sobie własną tradycję. Myślę, że to ważne, aby zatrzymać coś z naszego domu rodzinnego. To jest wtedy takie piękne, takie wartościowe i mające ogromne znaczenie. Tak jest właśnie u nas. Natomiast też na przestrzeni lat, mieszkając właśnie tutaj, dopasowaliśmy sobie po prostu pod siebie i nasza tradycja miesza się po prostu z angielską. Jeżeli chodzi tutaj o świąteczne menu, zapewne już wiecie, bo ja często o tym mówię na kanale, że bardzo staramy się, aby w naszym domu nie marnowało się jedzenie. Więc ograniczyliśmy ilość potraw do naszego takiego jakby niezbędnego minimum, do tych ulubionych, do tego, co naprawdę ze smakiem zjemy, nic się nie zmarnuje, dzieci zjedzą i potem nie będziemy musieli my z mężem tego wszystkiego jakby na siłę kończyć. Myślę, że to ważne, aby wszelkie tradycje i ogólnie taką organizację świąteczną dostosować po prostu do siebie, do swojej rodziny, do swoich potrzeb. My zrezygnowaliśmy z wielu potraw właśnie naszych takich tradycyjnych. Uważam, że w dzisiejszych czasach marnowanie jedzenia to jest po prostu coś najgorsze, co może się zdarzyć w każdym domu. Zawsze mam w głowie ludzi, którzy nie mają za co kupić tego jedzenia, albo że naprawdę chodzą po ulicach głodni, a w naszym domu jedzenie byłoby wyrzucane. To jest absolutnie nie do przyjęcia i moje serce by po prostu tego nie zniosło. Dlatego robimy wszystko, aby w naszym domu tak się nie działo. I to też tyczy się wszelkich świąt. Nie robimy za dużo, aby nic się nie marnowało. Robimy tylko to, na co mamy ochotę, to, co wiem, że zjemy, zarówno my z mężem, jak i dzieci. Myślę, że to jest właśnie bardzo ważne, aby Dopasować wszystko do siebie, do rozmiaru swojej rodziny, bo na pewno jest inaczej, kiedy tak jak na przykład w moim rodzinnym domu, do moich rodziców przyjeżdżają wszyscy, czyli właśnie siostry ze swoimi rodzinami, ich dzieci ze swoimi rodzinami, więc wiadomo, że i tych potraw, i tych ilości, wszystkiego jest więcej. Natomiast tak jak u nas tutaj jest nas tylko pięcioro, więc naprawdę nie potrzebujemy wiele na ten czas i ja nie chcę, żeby w lodówce gdzieś siedziało jedzenie, którego my po prostu nie przejemy, bo naprawdę uważam, że to jest ogromny grzech marnować jedzenie. Ogromny. W tym roku również potrzebowałam troszeczkę się przeorganizować. Nie mogę tu w tej chwili jeszcze zbyt wiele o tym mówić, natomiast potrzebowałam zmienić, co będziemy jedli jak na ten świąteczny czas, co będziemy kupowali i tak dalej. Jeżeli chodzi o plan, mam tutaj oczywiście wszystko zapisane. Tak ograniczyliśmy nasz plan na świąteczne posiłki w ten sposób, ponieważ tak, z naszej polskiej tradycji będzie ryba po grecku i pierogi z kapustą i grzybami. I jeżeli chodzi o takie dania nasze tradycyjne polskie, to będzie to na tyle. A potem będą takie troszeczkę idąc też na łatwiznę, będą takie gotowe rzeczy. Będą na pewno halloumi fries z sosem sweet chili, to wszyscy bardzo lubimy i każdy mówi, że to właśnie chce. Będą na pewno sajgonki, myślę, że z kaczką i z warzywami. Będą na pewno krewetki w tempurze, też do sosu sweet chili. Będą na pewno wszelkiego rodzaju sery, bo to też bardzo lubimy, oliwki. Myślę o takim wianuszku z serem brie, wędliny i oczywiście soki, coś alkoholowego, coś bezalkoholowego, owoce i myślę też jeszcze, że albo zrobię tiramisu, albo zamówię jakieś ciasto. To jest taki ograniczony plan, przeorganizowany na nasz świąteczny czas. Biorę też pod uwagę to, że mój mąż pracuje w Boże Narodzenie, syn idzie do swojej dziewczyny, do jej rodziny, więc u nas będzie Wigilia i głównie tak jakby to, co przygotowuję, będzie głównie na Wigilię, coś może dla męża do pracy. Początkowo miałam w planach robić sałatkę z przepisu mojej siostry. Myślałam również nad schabem z przepisu moich rodziców.
Ale tak jak mówię, troszkę się tutaj pozmieniały nasze plany, więc też potrzebowałam się przeorganizować, jeszcze bardziej ograniczyć nasze przygotowania, nasze gotowanie. I tak to będzie u nas wyglądało, aby nic się nie zmarnowało, aby było pysznie, aby było to, co lubimy, aby nikt nic nie musiał nic na siłę jeść. Na spokojnie, dosyć skromnie. I uważam, że to jest właśnie fajne i piękne, że możemy sobie sami tworzyć nasze tradycje, możemy sobie sami układać to, co nam pasuje, ale też właśnie zostawić odrobinę tego, co jest na przykład z naszego domu rodzinnego, jakąś taką tradycją i po prostu iść z tym przez lata. Więc tak to wygląda u nas. Nasze spokojne przygotowania, bez przepychu, bez zbyt dużej ilości wszystkiego. My po prostu tak lubimy. Nawet święta lubimy spędzać skromnie. Nie musi się dla nas nie wiadomo co dziać, nie musimy nie wiadomo co robić w te święta. Spokój i ukochani ludzie. To jest dla nas najważniejsze. Także tak to u nas wygląda.
We need to be quick, so we're going to miss the film.